Rytuał pierwszego dnia roku na bogactwo. Cześć, z tej strony Anna z Moc Bogactwa. Zajmuję się prawem przyciągania, numerologią, kartami tarota, rytuałami oraz tłumaczę sny. Witaj w roku pierwszym. To 1 stycznia 2026 roku. Zanim przejdziemy do działania, zobacz, jaka energia stoi za tą datą. To nie jest przypadek. Data 1 stycznia 2026 roku. Dzień 1. Energia początku, inicjatywy, ja. Miesiąc, styczeń 1. Energia nowego rozpoczęcia, impulsu. Rok, 2026 rok równa się 2 plus 0 plus 2 plus 6 równa się 10 równa się 1 plus 0 równa się 1. Energia nowego cyklu, pionierskiej drogi. W numerologii otrzymujemy więc potrójną konfigurację. 1, 1, 1. Liczba 111 to nie tylko początek. To w języku wszechświata i duchowości potężna sygnatura manifestacji. Największa moc tworzenia. Zaczynamy rytuał bogactwa. Pierwsza świadoma transakcja. Zanim wydasz pieniądze na cokolwiek, wykonaj symboliczną, dobroczynną transakcję. Przelej 10 zł, datę roku, na wybraną organizację lub kup mi wirtualną kawę. Powiedz przy tym: rozpoczynam rok od świadomego przepływu. Obfitość krąży przeze mnie z łatwością i wraca pomnożona. To programuje umysł na bogactwo i obfitość. Pierwsze wpisanie do Księgi Obfitości. Weź nowy zeszyt. Na pierwszej stronie napisz nagłówek. Rok 2026 moja obfitość. Wpisz pierwszą pozycję. Data 1 stycznia 2026 roku. Przelew zasiany z intencją otwartego przepływu. To fizyczny dowód Twojego nowego finansowego porządku. Po trzecie, pierwsza medytacja obfitości. Usiądź na 5 minut. Wizualizuj złote światło wchodzące przez czubek głowy i wypełniające każdą komórkę, a następnie wypływające przez serce jako gotowość na przyjęcie bogactwa. Zakotwicz uczucie dostatku. Manifestacja w praktyce. Powtarzaj te trzy afirmacje przez 21 dni. Jestem magnesem dla obfitości w tym roku. Z każdym dniem mój przepływ finansowy rośnie w łatwy i przyjemny sposób. Z wdzięcznością przyjmuję nowe źródła dochodu, które przekraczają moje oczekiwania. Napisz komentarz aktywacja. Kiedy to zrobisz? Tak rozpoczynamy najlepszy rok Twojego życia. Nie przejmuj się, jeśli w te dni nie udało Ci się wykonać tych rytuałów. Możesz spokojnie wykonać je w dowolne 3 kolejne dni, na przykład piątek, sobota, niedziela. Dziękuję za Twoją uwagę. Zapraszam Cię do moich indywidualnych rytuałów. Życzę Ci wspaniałego roku 2026. Pozdrawiam. Dobra Dusza Anna.